Twój pies boi się burzy? Słuchaj uważnie, bo w tym odcinku opowiem, jak przygotować psa na stresujące sytuacje. Pies, który obawia się burzy, zachowuje się w specyficzny sposób. Dreptanie niespokojne, pies się ślini, trzęsie i generalnie jest bardzo niespokojny, nieskoncentrowany. I jak możesz pomóc swojemu psu? Po pierwsze, nie zostawiaj go samego w domu. Nigdy nie zostawiaj psa przerażonego samego w domu. Jeżeli pies wybiera sobie inne miejsce niż legowisko i na przykład chowa się pod łóżko, to zostaw go, pozwól mu być pod tym łóżkiem. Jeżeli wiesz, że wieczorem będzie takie ryzyko deszczu, to idź na porządny spacer ze swoim psem do południa. Gdy zbliża się sylwestrowa noc, sytuacja wygląda dosyć podobnie. Dodatkowo możemy zabezpieczyć kratki wentylacyjne, ponieważ sylwestrowe strzały słychać też w kratkach wentylacyjnych. Bardzo często psy, które ciężko znoszą burze czy fajerwerki sylwestrowe, potrzebują dodatkowego wsparcia i takim wsparciem są właśnie suplementy i różnego rodzaju rzeczy, którymi wyciszamy psa, natomiast trzeba je zastosować odpowiednio wcześnie, żeby organizm mógł się nasycić tym. Napisz w komentarzu, jak ty pomagasz swojemu psu w trudnych dla niego i stresujących sytuacjach i co działa na niego najlepiej.